Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Mateusz Kisielewski, zawodnik organizacji Kings Arena. Cześć, siemano.
Witam wszystkich, pozdrawiam.
Mateusz, no z tego powodu, że słyszymy się i widzimy się po raz pierwszy, powiedz, jak się w ogóle zaczęła twoja kariera, kariera zawodnika M M A i ogólnie zainteresowanie sportami walki?
Okej, to jest takie pytanie, już chyba kiedyś odpowiadałem gdzieś, ale pisemnie, więc teraz, żeby się wysłowić to i w miarę streścić, to może zacznę od tego, że wiesz co, powiem ci tak, w okresie gimnazjum, tak miałem piętnaście szesnaście lat, nie? Grałem sobie w piłkę, i, ale w sumie nawet nie, że trenowałem piłę, tylko po prostu grałem sobie, nie wiem, tak po prostu boiskowo, nie? Przychodziłem z Norlika i kopałem.
Na podwórku.
Oprócz tego grałem w gry komputerowe i nie bardzo miałem taki punkt zaczepienia, nie? Czułem, że jest coś nie tak, że, że marnuję fajny czas, żeby czegoś się dobrze nauczyć, nie? I że zgłębić to tak naprawdę w stu procentach. No i co? Przyszli, przyszliśmy z trzema kolegami na trening M M A. Pamiętam, jak mieliśmy piętnaście lat. Nie, szesnaście lat wtedy to było. szesnaście lat dopiero, dwa tysiące szesnasty rok, no. I co? I tak na dobrą sprawę po pierwszym treningu zostałem tylko ja już dalej, nie?
<laughs>
I chodziłem sobie już sam na tą grupę, tam poznawałem chłopaków, startowałem w pewnych zawodach.
A gdzie to było? W jakim, w jakim klubie, w jakim mieście, jak możesz dodać?
W Łodzi to był klub wtedy Zenit Vera Fight Club, nie? Teraz już tego nie ma, bo już nie ma, już nie ma Vera Fight Club, tylko jest, jesteśmy na, jakby na innej siłowni już ćwiczymy teraz, nie? Więc to był Zenit Vera Fight Club w Łodzi.
Mhm. No ty też dałeś się poznać na początku tej, tej swojej kariery jako zawodnik no z bardzo widowiskowym stylem, stylem walki. To ci ułatwia rozmowę z innymi organizacjami i jakby z, nawet z tymi organizacjami, w których jesteś, żeby dostawać jeszcze lepsze pojedynki?
Yy, tak mi się wydaje, no. Myślę, że to, yy, to na to patrzą organizacje, no bo wiadomo, to takie proste, logiczne wnioski, skoro swoje walki się fajnie ludziom ogląda, no to be-, będą chcieli ci ludzie więcej zapłacić, żeby się bił na tych ich w-, wydarzeniach. Także tak, no myślę, że po pierwszym, po pierwszym fenie takie było zainteresowanie większe poczułem właśnie. Wtedy walczyłem z Wojtkiem Demczurem.
Z Wojtkiem Demczurem, tak? No tak, no to, to była tak.
Tak jest.
No Wojtek jest w ogóle te, też bardzo widowiskowo walczącym zawodnikiem, więc, więc to też się bardzo fajnie oglądało. A powiedz mi jeszcze, zanim przejdziemy oczywiście do tej walki na Kings Arenie, która już chyba za trzy dni, jeśli do, dobrze, dobrze liczę, to powiedz mi, jak wygląda twój kontrakt z organizacją fen? Czy będziesz tam dalej kontynuował swoją karierę, czy gdzieś może masz oczy skierowane wyżej?
Yy, powiem tak, kontraktu już nie mam i tak jak powiedziałeś, oczy mam skierowane wyżej. Nie to, że w Fenie jest źle, bo w Fenie było spoko bardzo, naprawdę fajne walki tam dałem yy, i myślę, że mógłbym tam dużo fajnych walk jeszcze dać, bo są tam fajni teraz rywale. Chociażby ten Ali Bagow, tak? Ten, dobrze powiedziałem?
Nie, nie, Ali Bagow to jest z, z U F C, chodzi ci tylko o tego, może z U F C, z A C L, on to jest yy, Alijew ten, Alijew ten.
Ten zawodnik. Tak, źle powiedziałem. Alijew, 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 tak jest. To o niego chodzi. To on jest tam y, taki ciekawy w sumie rywal. No i tam było spoko też, ale no celujemy wyżej. Celujemy gdzie indziej po prostu, nie? Taki jest plan. Plan jest taki, żeby teraz wygrać fajnie, widowiskowo i później dalej się pootwierają drogi, już będziemy sobie przebierać, myślę. Może nie tak zabrzmiało troszeczkę grubiańsko, ale no chciałbym, żeby tak było, żeby się dużo odezwało organizacji i wtedy będziemy już myśleć.
To, to no nie mogę nie zapytać, gdzie wyżej właśnie myślisz, czy to bardziej ten rynek europejski, czyli nie wiem, K S W, który chyba gdzieś tam chyba Wojek, wydaje mi się, że w którymś wywiadzie wyrażał zainteresowanie swoją osobą, nawet nie wiem, czy nie, <laughs> nie w rozmowie ze mną, ale tak, widzisz, widzisz, no taka już po, po trzydziestce pamięć już nie ta czasami.
No z tobą, bo oglądałem to właśnie tobie. No widzisz.
E, tak, ale wiesz, no to Wojek wyraził zainteresowanie, czy może wiesz, Oktagon, czy może F N C, czy może, może gdzieś tam wyżej jakiś kontender, te sprawy.
Yy, ja powiem tak. Wszędzie można się dogadać i tak, nie wykluczam ani K S W, ani Oktagonu, ani F N C i w sumie te wszystkie te trzy federacje mi bardzo odpowiadają. Yy, I jeżeli powiedzmy wygram tą walkę i zrobię jeszcze jedną i zrobię jakieś, nie wiem, siedem jeden i będzie okazja bić się w kontenderze, to ja bez kompleksów, w ogóle bez zastanowienia bym to brał, nie? No bo w sumie co mam się rozdrabniać? Jeżeli jest taka możliwość, ja czuję, że mam poziom, jeszcze wiadomo, podkręcę treningi, podkręcę wszystko, dołożę staraj wszelkich, żeby y, się tam dostać. No i myślę, że nie ma osoby na moim miejscu, nie, nie ma osoby, która na moim miejscu, jeżeli dostałaby kontrakt, taki możliwość zawalczenia na kontenderze, to by zrezygnowała, nie? Bo to by oznaczało, że jest po prostu brak ambicji czysto, nie?
Ale okej, ale ten kontender to będzie taki twój cel, do którego ty będziesz dążył bez znaczenia, jak, jakie będą propozycje, czy, czy jeżeli po tej wygranej w sobotę, czego ci bardzo życzę, posypią się oferty z tych organizacji, co wymieniłem wcześniej, to jednak skusisz się, żeby tam rozwijać swoją karierę i po prostu po, pewnie po zakończeniu jednego, czy tam drugiego, czy trzeciego kontraktu po prostu wtedy, no pewnie już nie, nie przez kontendera i tak dalej, bo wydaje mi się, że jakbyś odniósł sukces w jednej z tych, załóżmy, trzech organizacji, o których sobie rozmawiamy, no to pewnie byś celował pójście po prostu od razu.
Hmm? Tak, to by było fajne. No tak, ogólnie chciałbym tak zrobić. Jeżeli byłaby, tak jak mówię, jeżeli jest opcja kontendera, byłaby powiedzmy, to bym wziął tak samo, ale jeżeli byłaby fajna y, możliwość rozwoju w jakiejś organizacji danej, nie, stałej i fajni rywale i tak dalej, to z chęcią też bym to mógł wybrać, no nie? Bo w sumie tak na szybko myśląc, nie? To wtedy mógłbym się zbudować bardziej jako zawodnik, więcej się poobijać i tak dalej i być już wejść z inną jakością, no nie? W ten taki spa- świat prawdziwego sportu, więc tak. Powiem tak, no tak jak mówię, dwie opcje są, są spoko, nie? Nic tu nie jest, nic nie jest lepsze ani gorsze.
A powiedz mi, a co musi tak naprawdę mieć ta organizacja, żeby, wiadomo, teraz żeby troszeczkę tak w sferze jeszcze trochę może marzeń, może wiadomo, rozmawiamy, ale co musi mieć ta organizacja, żebyś ty jednak wybrał ją? Musi być dobra oferta finansowa? Czy bardziej cię interesuje, żeby ta kategoria tam była po prostu bardziej rozwinięta i żeby tam ci to pasowało, czy po prostu trochę tego, trochę tego?
No tak, ja powiem tak, ja lubię patrzeć na organizacje, które są fajnie zrobione pod względem wizualnym też, fajnie promowane. Na przykład no, F N C i Oktagon są takimi, no tak samo jak K S W, te trzy organizacje nie odstają od siebie tym, tym. Bardzo mocno zbudowany jest rynek z tego co wiem właśnie ten bałkański, to F N C, naprawdę dobrze promują. Nawet jeżeli spojrzeć na wyświetlenia pod filmikami na Instagramie tych organizacji, to są one czasami przekraczają na przykład milion, czy tam milion pięćset, no, widziałem na przykład filmiki, więc no są mocno rozpromowane. Wiadomo, gale w Polsce są na poziomie sportowym na pewno najwyższym w Europie moim zdaniem, aczkolwiek promowanie u nas tego wszystkiego, wydaje mi się, że nawet samo to, że trzydzieści tysięcy hala się sprzedaje gdzieś tam oktagon czy coś, nie? Dla mnie to jest niesamowite.
Nawet stadion, wiesz, nawet, nawet stadion, który te, w tym roku powtarzają, nie? Ten sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę.
Tak jest i to pokazuje, że świadomość fanów jest inna, nie? I tam oni chcą, chcą sportu, chcą, żeby te gwiazdy, gwiazdy tam powstawały, no nie? A nie, że powiedzmy jest coś znaleźć z internetu. Wiadomo, no takie też walki są potrzebne, ale no są zawodnicy, którzy czysto po prostu wyrośli na tych organizacjach, są filerami i tak dalej, nie? I on, oni przyciągają masę ludzi. Chciałbym być też takim zawodnikiem po prostu też, nie? I w takiej organizacji, która, w której widzowie doceniają sportowców.
Tak jak powiedzieliśmy sobie, twoja kolejna walka już siódmego lutego na Kings Arenie dwójce. W ogóle były jakieś inne propozycje walki w tym podobnym okresie, czy po prostu twój menadżer powiedział ci, że mamy galę, chcę wystąpił?
Nie, od, wiedziałem od razu po Fenie już tak naprawdę, kiedy będzie Kings Arena i chciałem już tam zawalczyć. Co prawda dużo miałem innych propozycji, jeżeli chodzi o rywali. Miałem dużo fajnych, ciekawych nazwisk i powiem Ci, że za każdym razem tak po cichu liczyłem, że kurczę, że może pyknie to, nie? Że ktoś się zgodzi.
A powiedz mi, a poza Michałem Pietrzakiem, jakie jeszcze były propozycje? To, to wiem akurat od Rafała, nie? Bo wczoraj z nim rozmawiałem, więc...
No mogę powiedzieć, myślę, że mogę powiedzieć normalnie. Był Alex Lohore, proponowali, chcieli, chcieli, chcieli mi go dać, ja się na niego zgodziłem, trenerzy też się z tego sobie zgodzili.
O kurwa, no.
Kto jeszcze był? Nie pamiętam tych nazwisk, kurczę. Ale dostałem też właśnie za granicę fajne nazwiska, które zawodników, którzy mieli okazję być na przykład na takich P F L-ach i tak dalej, i takie naprawdę mocne nazwiska, mocne y, też prospekci tacy europejscy. I mówię, kurde, z takim się sprawdzić, super, super rzecz, nie? Później trochę pokazali mojego obecnego rywala. Y, w pierwszym momencie byłem taki, z, nie byłem do końca zadowolony, aczkolwiek zobaczyłem sobie jego walki i obczaiłem go sobie, jak on, kim on w ogóle jest i wcale nie jest, wcale teraz na, mogę powiedzieć z perspektywy czasu, że mogę być zadowolony jednak, bo naprawdę na jego tle można się fajnie pokazać, można z nim fajnie zawalczyć, on jest też groźny, bo mocno bije, jest, wiadomo, nie jest, nie należy do zawodników y, największych, no ponieważ on nie robi wagi, z tego co wiem, jakoś dużo, no bo bije się też w siedemdziesiąt, więc y, na pewno jest drobniejszy, ale fajnie walczy, efektywnie, efektownie. Widziałem walkę z Gracjanem Wyroślakiem i powiem Ci, że Gracjan nie mógł na niego znaleźć za bardzo nic i to jest ciekawe, bo to jest bardzo dobry zawodnik, mówię o Gracjanie, nie?
Tak, dokładnie. No.
Bardzo dobry zawodnik i nie mógł z nim poradzić, więc mówię, kurde, to może być naprawdę twardy orzech do zgryzienia i wcale nie jest takie zero-jedynkowe, że ja tu wyjdę i go pozamiatam, no nie? Więc ja chcę takich walk, bo ja sam chcę też się sprawdzać, nie? Chcę, chciałbym się sprawdzić, chciałbym zobaczyć, jak już reaguję na ten stres, na ile jestem dojrzałym zawodnikiem, czy wiadomo, stójka stójką, ale chcę pokazać jeszcze zapasy, których nie pokazałem jeszcze w żadnej walce, nie pokazałem jeszcze z parteru, więc fajny rywal moim zdaniem, nie? Nie mam w ogóle o co mieć żalu, myślę, że fajnie, że Rafał go ogarnął.
A jak w ogóle ci podobał ogólnie roz, rozpiska Kings Areny i to, jak oni weszli w ten polski rynek?
Yy, bardzo mi się podobała teraz ta druga, aczkolwiek wypadła fajna walka.
Mówisz o walce Krystiana, tak?
Wypadło. Tak, szkoda mi tej walki ogólnie bardzo.
No mi też, no.
Szkoda mi również jest, yy, szkoda mi również Amira, że nie zawalczy. No bo kurczę, no powinien zawalczyć. Bardzo, ja widzę, jak on trenuje, no nie? Trenuje na macie ze mną w W C A i ja widzę, jaki to jest, jaki to jest człowiek, nie? To jest mega, odda- naprawdę, jeżeli chodzi o treningi, mega rzetelny, oddany, przychodzi zawsze wcześniej, yy, rozgrzewa się wcześniej. No szkoda mi, że poświęcił w sumie przygotowania i tak się na końcu stało, no ale co? Taki jest ten sport, że czasami tak bywa. Tej walki mi szkoda. Bardzo mi się podoba to, że tak pewnym krokiem ogólnie Kings Arena weszła, aczkolwiek promocja tej gali troszkę, jakby mogę wyrazić swoją opinię, to wydaje mi się, że powinna być troszkę mocniejsza, no nie?
No Rafał wczoraj, wczoraj powiedział, że się uczą i już na, już na trójce te ogłoszenia będą dużo szybciej i że to ma, ma wyglądać dużo, dużo lepiej.
Bo to jest, to jest prawda, oni się uczą i naprawdę to jest gość, który, kurde, no tak z buta w sobie zrobił taką dużą galę, no nie? Więc nie ma co w ogóle, to jest takie szukanie, kurczę, w sumie yy, dziury w całym, nie? Bo naprawdę, okej, jak na drugą galę, to i tak naprawdę nie jest źle, jest bardzo dobrze, tylko po prostu mówię, że
Tylko wiesz, tylko bardziej mi właśnie, wiesz, chodzi o to, że tak naprawdę pierwsze nazwiska poznaliśmy ile? No z dwa tygodnie temu, a wiesz, a walkę wieczoru poznaliśmy tydzień temu, nie?
tak, ja właśnie nie wiem, o co chodzi z tym, nie? Czemu, czemu tak późno, czy to ma, czy to ma na celu jakieś, nie wiem, zwiększenie napięcia, no bo to mam, mam wrażenie właśnie, je roz-, rozładowuje napięcie, no bo to trzeba wcześniej to promować chyba, moi, moi, ja bym tak robił przynajmniej, no ale ja tu się nie będę też wypowiadał jako jakiś znawca, no bo ja jestem jedynie zawodnikiem, jedynie, no jestem zawodnikiem i po prostu wiem, jak się bić, nie do końca wiem, jak się za takie rzeczy zabrać, bo podejrzewam, że jakbym miał to ogarniać, to bym nie ogarnął kurczę nic z tych rzeczy, co tam trzeba ogarnąć, więc no nie, no ale aczkolwiek moja opinia jest taka, żeby to wybrzmiało, moja, moja opinia jest taka, moje odczucie, że mogliby troszkę lepiej to promować, nie? Bo słyszałem fajne pomysły i tak dalej, a nie do końca na przykład, yy, na przykład tam nagry-, nagrywki były różne, no nie? Tylko chyba, że puszczałem to w telewizji, bo tego też nie wiem. Nie mam T V N Turbo i nie, nie widziałem tego, nie? A może to, co nagrywaliśmy, może, może puszczali w T V N Turbo na przykład, no nie?
No ja też nie wiedziałem.
No to wtedy, jeżeli tak, no to inna kwestia.
Powiedz mi, ty łączysz przygotowania między W C A i swoim, i tym Zenitem, tak?
Tak jest, no.
Dobrze. I powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że trafiłeś do W C A?
Yy, mój trener Dariusz Jawornik wysłał mnie tam na sparingi, żeby mnie sprawdzić yy, pod kątem kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów, ponieważ u mnie w klubie są bardzo dobrzy zawodnicy, aczkolwiek są oni lżejsi i chciał sprawdzić, jak będę wyglądał na tle topowych zawodników w Polsce z kategorii półśredniej, no nie? No i miałem tam okazję sparować właśnie z, z wszystkimi moimi kolegami, z którymi trenuję obecnie. No i przeszedłem w tym momencie taką, nie chcę mówić weryfikację, bo to nie było aż tak jednostronne wszystko, ale zderzyłem się warunkami fizycznymi z większymi, silniejszymi zawodnikami, z mocniejszymi zapaśnikami na pewno, ponieważ ja nie mam, nie miałem na danym, na, na tamten moment nie miałem styczności z takimi zawodnikami i no zwiększy, pozwoliło to zwiększyć mój poziom, uważam, o, o kilka leveli bym powiedział. Naprawdę zwiększyłem go niesamowicie, co mogę nawet na przykład powiedzieć na przykładzie tego, że no nawet każde sparingi moje pierwsze, które jeździłem do W C A, to wyglądały tak, że po prostu, no, powiem tak, no wyglądało to jak walka o przeżycie, nie? A teraz mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że są to równe rundy i są to nieraz rundy na moją korzyść, nieraz na y, moich kolegów, więc jest y, super, nie? Obopólne, mam wrażenie, jest korzyść, ponieważ ja coś wniosłem.
A z kim, a z kim ci się robi najciężej?
Najciężej? No niezmiennie, z Mansurem Abdurzakowem się robi najciężej. No ale to chyba
To jest kot generalnie, słyszałem, że to jest kurwa, jak złapie, kurwa, obcęgi kurwa zapaśnicze, to jest kocur, nie?
tak, to jest, to jest gość, no, no to bardzo, bardzo fajnie się z nim robi, ponieważ yy, kurczę, to nie jest gość, co wejdzie do nóg i powiedzmy nie wejdzie, nie uda się, nie uda się mu próba sprowadzenia i cię odpuści, tylko on będzie cię mielił, dopóki cię nie przewróci i nie skontroluje. Więc no kurczę, lubię takich zawodników bardzo, że trzeba yy, być non-stop skoncentrowany, żeby nie dać się gdzieś tam poddać, nie popełnić jakichś błędów, no i takie sparingi też przed walką, to jest, yy, czy przed, przed, przed całą walką może nie, ale przed, w okresie przygotowawczym są bardzo ważne, żeby były takie sparingi, które z ciebie wyduszą wszystko, no nie?
Mhm.
Powodują, że będziesz musiał być non-stop skoncentrowany, przez całe pięć minut masz być skoncentrowany z takim gościem, więc z nim i no z każdym jest ciężko tak naprawdę, nie? Musiał, mógłbym tu wymienić, kurczę, wszystkich zawodników, bo każdy jest dobry na swój sposób. Krystian Wiśniewski to jest gość, który na przykład ym, ym, mnie urzekł koncentracją w sparingu i to, jakim jest skupiony w stu procentach, no praktycznie przez pięć minut sparingu cały czas nie spuszcza z ciebie oka, no nie? I cały czas po, polu...
Poluje.
Mam wrażenie właśnie, że on poluje, nie? I wiadomo, nie chce mnie znokautować ani nikogo i tak dalej, ale chce cię trafić, chce cię zdominować i chce, kurczę, zaznaczyć swoją pozycję, więc naprawdę super sprawa jest z nim. Z Wiktorem pod względem takim, że z Wiktorem Zalewskim pod względem takim, że rusza się na nogach niesamowicie i nie można go trafić za bardzo, z Adrianem Gralakiem przez to, że jest nieprzewidywalny, ma różne ruchy w ogóle, no z różnych płaszczyzn zadaje ciosy, z, z Piotrkiem Golonem, z Krystianem Bielskim, kurczę, no z nimi naprawdę jest bardzo ciężkie, fajne rundy.
A właśnie to, że W C A no jest, no tam jest zawsze ekipa chyba w prawie każdej dywizji tych sparring partnerów, to ci daje trochę taki psychiczny komfort, wiesz, że nie, mu, nie musisz się martwić właśnie, że czy będzie ten sparring partner, czy nie będzie, bo tu wiesz, że będzie. Trenerzy wszyscy będą, że to ci daje też taki właśnie taki komfort, że jedziesz sobie do Warszawy i wiesz, że wszystko będzie okej, że no trenujesz no bez dwóch zdań w topowym klubie w Polsce.
Tak jest, właśnie chciałem to powiedzieć, nie, bo często jest na przykład tak, że zawodnicy akurat mają podobne terminy walk i powiedzmy teraz było tak, że dużo zawodników z mojej kategorii było po swoich walkach, no nie? Wiktor, Krystian, no Krystian był akurat na wyjeździe, no nie? Piotrek był po walce, Adrian miał kontuzję, więc nie było zawodników w mojej kategorii niby, ale nagle zjawił się kto? Amir przyjechał, był już na macie cały czas. Wcześniej jeszcze do poprzedniej walki był Muslim Tulszajew, więc miałem okazję porobić też, więc kurczę, no nie wiem, czy można lepiej potrenować z siedem siedem, no nie? Ostatnio był Dawid, Dawid Kuczmarski, przyszedł też, przyszedł na kilka dni potrenować. No siedem siedem było ciągle, nie, nie mam takich sytuacji, że, że nie, nie mam mojej kategorii. Okej, czasem powiedzmy są treningi bardziej popularne i mniej, ale w ogóle powiedzmy ja z racji tego, że nie jestem jakiś fizyczny, to też z, z kategorią siedemdziesiąt też mogę śmiało porobić i ten trening też nie jest stracony, no nie? Więc zawsze kogoś mam i tak jak powiedziałeś, to jest bardzo ważny aspekt tego, tych moich wyjazdów do Warszawy, wyjazdów. Mam, mam nadzieję, że Że będę w stanie w, w niedalekiej przyszłości wynająć sobie tam mieszkanie i po prostu być tam na stałe, bo to jest cel.
O, to też jest ciekawa, ciekawa wiadomość. I jeszcze, ale zatrzymując się jeszcze cały czas przy tym W C A, patrząc na twoje sparingi i jak ogólnie wyglądasz na tle tych zawodników, tak jak ty powiedziałeś, bo to zawodnicy różnych organizacji, między innymi też K S W, to y, ty już wiesz, że jesteś wartościowym zawodnikiem, który może, może w tych organizacjach, choćby w tych, co wymieni, wymieniliśmy na początku rozmowy, sobie po prostu już radzić na tym wyższym, wyższym poziomie.
Tak, myślę, że tak. Myślę, że jestem już w końcu, mogę się tak nazwać i cieszę się z tego bardzo. Aczkolwiek wiadomo, to jest też takie, yy, bym powiedział, łagodnie się oceniam, musiałby powiedzieć to mój trener. Trener najbardziej by mógł to powiedzieć. Ale wydaje mi się, ja tak z swojej perspektywy mogę, mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że poradziłbym sobie w tych topowych organizacjach całkiem dobrze i nie robiłbym wstydu o klubowi, na pewno bym nie przyszedł.
No, do tej pory nie robisz y, y, wstydu, więc wydaje mi się, że dalej, dalej tego nie będzie. Już powiedz mi powoli, już zamykając ten generalnie naszą rozmowę, powiedz mi, co cię zaskoczyło w tym zawodowym świecie M M A? No bo też zacząłeś karierę zawodową dość niedawno, bo trzy lata temu niecałe.
Mhm.
Co cię zaskoczyło tak na plus, co zaskoczyło cię na minus?
Na minus, okej, to muszę się zastanowić, ale to nie zajmie długo. Na pewno na plus jest to, że szczerze mówiąc, wydawało mi się, i to teraz powiem bez bicia, że większy jest przeskok pomiędzy, powiedzmy, jak miałem starty semi-pro, miałem dwie walki semi-pro, których nie ma w Tapology, nikt chyba o nich nigdy nie słyszał, ale miałem dwa chyba,
No nie ma, nie ma, nie ma. Na Tapologii masz tylko Almę wpisaną.
no albo właśnie pisali, no nie, to nie wszystkie na dodatek.
Tak, no jak, jak to zawsze bywa, nie?
No właśnie, i co, no mam dwie walki semi-pro, które toczyłem też w małych rękawiczkach, tych takich e, piąstkówkach, no nie, nie w bułkach.
Mhm.
I spodziewałem się jakiegoś niesamowitego y, przeskoku poziomów, no nie? A tak na dobrą sprawę dużo zawodników w semi-pro to już są zawodowcy, którzy po prostu biją się w tej formule, ponieważ jeszcze się nie czują gotowi, bądź no mentalnie, czy tam, y, czy tam jakoś inaczej, no nie? Ale nie było aż takiego dużego przeskoku, moim zdaniem, z, jak zacząłem walczyć zawodowo. A na minus mnie skoczyło jeszcze, tak? Na minus?
Tak, no co na minus, co na plus, no właśnie o to chodzi.
Kurde, nie chcę mówić, że to jest jakiś, jakiś minus, bo to mnie nie zaskoczyło w sumie, nie? Myślałem, bo nie, nie wiedziałem, że pieniądze nie są jakieś super na początku, nie? Ale, ale kurczę, gdyby nie sponsorzy, to, to ciężko by było, nie? Tak, yy, że tak powiem, trenować dwa razy dziennie, nie pracować, no bo jeżeli pracujesz, no to nie trenujesz dwa razy dziennie.
I z-, jeszcze żyć w miarę godnie, no to ciężko, naprawdę ciężko, więc muszę...
A powiedz mi, a ty, ty coś robisz poza M M A, czy na razie M M A jakby to jest dzięki właśnie tym sponsorom, to jest jakby twoje jedyne, jedyne zajęcie, no i dążysz, żeby no, móc się obyć jak, naj, jak najdłużej bez, bez dodatkowej pracy.
Yy, kurczę, co robię w sumie? Tak na dobrą sprawę prowadzę treningi na...
No, czyli wiesz, to, te, to też jest praca, nie? No, no to, to też...
No tak, w klubie Tortuga, no ale bardzo lubię to robić. Yy, chyba znalazłem zajawkę, bo ponieważ wcześniej prowadziłem w innym klubie treningi. Nie byłem aż tak zajawiony, ponieważ kurczę, no nie był to typowo klub sportu walki, nie? Była to siłownia, teraz jest to klub sportu walki, typowy mały klubik, taki, tak aby ktoś powiedział kuźnia, no nie? Bardzo, i czuję, że jest to moja misja, bo jest bardzo dużo młodych chłopaków tam, klub Tortuga Łódź, pozdrawiam serdecznie. Jest tam bardzo dużo, bardzo dużo młodych chłopaków, takich powiedzmy w wieku, nie wiem, od trzynastu do, do, do dwudziestu, którzy zaczynają i bądź wcześniej robili coś tam, nie wiem, boksowali. I mam taką sporą grupę tych chłopaków, których naprawdę widzę, że za kilka lat, czy nawet za, no za, za kilka lat powiedzmy, nie, to będą normalnie zawodnicy, bo ja widzę w ich, w nich potencjał taki, że powiedzmy szybko się uczą, chcą trenować, wi-, wiadomo, komu pozwoli czas na to i chęć i tak dalej, to można naprawdę fajnie w przyszłości się prezentować, więc to jest taka moja mała misja, no nie, a poza tym to w sumie co ja robię? Nie, ja na bramce jakieś stanę <laughs> dorobić, ale tak to wszystko chyba, wszystko powiedziałem, tak, tylko tyle.
No, no wspomniałeś też właśnie o tych zarobkach. Myślisz, co się musi zmienić, żeby na tych trochę nie, mniejszych galach te zarobki dla zawodników były większe? Czy to po prostu to jest po prostu taki etap, który każdy zawodnik musi przejść? No bo wiemy też, o jakich kwotach rozmawiamy, to nie są kwoty, kwoty zawrotne, jeszcze zwłaszcza w tych czasach, gdzie tą kasę się wydaje just like that, no nie oszukujmy się, tak?
Tak, są zawodnicy, którzy nigdy nie zaczną zarabiać, ponieważ żeby zarabiać, trzeba zacząć generować przychód jakiś, no nie? Czyli trzeba być ciekawy, trzeba, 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 umówmy się, trzeba, bo jeżeli powiedzmy, jesteś zawodnikiem, który wygrywa, super, fajnie, wszystko, nie? Ale wygrywa tam, raz się zdarzy jakaś przegrana, ale nie gada nic na wywiadach, nie, nie promuje się na jakichś socialach, nie, nie robi nic, nie sprzedaje biletów nawet, nie? I tak dalej, nie, nie jest często oglądany, bo jest powiedzmy nudny jak flaki z olejem. To jest część naszej pracy, nie? Jeżeli komuś się to nie podoba, no to będzie po prostu mniej pieniędzy zarabiał i, i tyle. Samym sportem trzeba mieć poziom sportowy, to jest niepodważalne, ale trzeba też umieć się sprzedać i trzeba umieć przynajmniej zachęcić ludzi, żeby cię chcieli oglądać, no bo jeżeli nie, no to, to z czego mamy żyć, jak my generujemy zyski? Tylko i wyłącznie w ten sposób, więc nie ma co się z tym kłócić, takie są czasy i żeby lepiej zarabiać, żeby zacząć zarabiać, to trzeba promować się w jakiś sposób.
A niestety dobrze wiesz, że dalej spora liczba y, zawodników, trenerów dalej tego nie rozumie niestety.
Nie wiadomo. Tak, słuchaj, ja znam zawodników, którzy Są nawet u mnie na macie w Łodzi, nie? Którzy spokojnie, to jest czołówka K S W, myślę, że różnych wag, spokojnie. I to tak mówię teraz w ogóle lekką ręką, naprawdę, bo to są kozaki, a oni nigdy nie zawalczą i nie chcą, bo, bo nie chcą, bo nie wiem, czy ja szczerze mówiąc nie rozumiem tego troszeczkę, nie? Bo to jest taki troszkę, wa- albo tak myślałem ostatnio, że to jest brak, powiedzmy, chęci bycia ocenianym też, nie? Że musisz jednak się wystawić tą swoje umiejętności, które są gdzieś tam legendarne, musisz się wystawić na ocenę ludzi i na to, że może być ta twoja legenda zaraz zamieciona pod dywan, więc
Wiesz, to, to kiedyś też takie mądre słowa powiedział Marcin Jabłoński, który po prostu on powiedział wprost, że on się trochę boi porażki, bo to jednak wiesz, jak przegrywasz walkę, przegrywasz przykładowo, nie wiem, w słabym stylu, to zaraz, wiesz, możesz być jechany w internecie, zawsze będzie, będzie gadanie, a jesteś słaby, bo dostałeś i to też cię może troszeczkę w środku zablokować.
dokładnie, dokładnie.
I wydaje mi się, że to jest klucz tych najlepszych zawodników, że po prostu mimo tej porażki po prostu tak, i no się nie bać no po prostu.
Oni się jej nie boją.
No.
Więc nie może się bać porażki. Ja tak jak powiedziałem, to nawet teraz, nie? Ja się nie boję porażki. Jeżeli przegram, tfu, tfu, pukać, co będzie? Ziemia, ziemia dalej się kręci, dalej jestem zawodnikiem, dalej stoję na bramce, dalej muszę jakoś tam się promować, dalej muszę walczyć, więc nic się tak na dobrą sprawę nie zmieni. Jedyne to, że troszkę mi się oddali mój cel, do którego i tak zamierzam dojść, więc po prostu nie bać się. Trzeba robić swoje i się nie bać. Takie jest, takie jest podsumowanie moje.
Okej, to będzie z mojej strony to już będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas. Ja ci bardzo dziękuję, że w tym kluczowym dla ciebie okresie, czyli z ro- robienia wagi, znalazłeś dla mnie chwilę, chwilę czasu na, myślę, że fajną, ciekawą rozmowę.
Bardzo dziękuję również, bardzo miło się gadało. To chciałbym podziękować wszystkim sponsorom moim, którzy mi umożliwiają mi trenowanie i nie pracowanie ciężkie, dzięki czemu mogę być w dobrej formie. Mam zamiar to pokazać w sobotę. Cieszę się bardzo, bardzo dziękuję mojej dziewczynie Klaudii, która jest potężnym wsparciem. Pomaga mi ze wszystkim, ogarnia mi tak, ogarnia mi dietę, ogarnia mi wszystko, do ważenia wie wszystko, ile mam zjeść, ile posolić, ile, ile nie solić, wszystko wie.
A to jest ważne, to, to jest mega ważne mimo wszystko moim zdaniem.
Także jest... Ja nigdy nie robiłem przygotowań, taka ciekawostka, nigdy nie robiłem przygotowań bez swojej dziewczyny, nie? To jest, to jest naprawdę, wiecie, bo naprawdę zawodnik, który nie je, sorry, że przedłużam, ale muszę to powiedzieć, zawodnik, który, który nie je i który jest w ciężkim okresie, po ciężkim okresie treningowym, potrafi być nieznośny, nie?
Mów
Potrafi być po prostu, kurczę, no to no, kurwiający i to ciężko, naprawdę, nie?
kurwiający, nie oszukujmy się.
Jak, jak baba się zachowuje nieraz, nie? A to właśnie baba się zachowuje dużo lepiej i ona to rozumie, ogarnia wszystkie te moje humorki, yy, w ogóle się na mnie nie gniewa, no nie, no ona jest naprawdę mega, giga chat, naprawdę, moja kobieta jest turbo kozak. Bardzo ją pozdrawiam i bardzo ją kocham.
O, ja też pozdrawiam i dzięki za rozmowę.
Super, dzięki serdecznie jeszcze raz. Trzymaj się, na razie.